Cześć. Cześć, witam moich kochanych widzów. Witam was bardzo serdecznie. Pozdrawiam i dziękuję wszystkim wspierającym i subskrybującym i podbijającym i komentującym. Mogłem wyczyścić obiektyw. Proszę Państwa, wydaje mi się, że pewna sytuacja przeszła bez większego echa. Przeszła na zasadzie, o, zobaczcie, co zrobił. O, ten to oszalał, mówiąc delikatnie, tak? Chodzi mi tu oczywiście o zmianę fryzury najpopularniejszego detektywa w Polsce. Człowieka, który miał grę komputerową. Tak był znany, tak? On był postacią w grze komputerowej. Nasz polski Duke Nukem Time to Kill, proszę Państwa. Człowiek, który zbudował cały swój imidż na swojej fryzurze. Tak zwany kwadratowy. Wiecie, o kogo mi chodzi? Oczywiście o detektywa Rutkowskiego, który nie jest już detektywem, bo nie posiada licencji detektywa. Jest po prostu Krzysztofem Rutkowskim, który jest takim a la Benjaminem Buttonem, jest takim Michaelem Jacksonem, który jest odwróconym Michaelem Jacksonem, bo Jackson cierpiał na bielactwo, a on cierpi na czerniactwo. On jako jedyny w Polsce może uprawiać nazywany przez anglosasów blackface. U nas to jest kompletnie nieznane, bo my nie robiliśmy takich rzeczy jako Polacy. Czyli jak robiliśmy film, to zamiast czarnoskórego aktora zatrudnialiśmy białego, który malował się na czarno. I tak, to było w Kiepskich, ale to było śmieszne i to było w celach komediowych, a nie w celu rasistowskim, żeby nie zatrudniać czarnych, tak? Czy jak John Wayne grał Chingis Khana, proszę Państwa, no. <laughs> Ten problem jest nam nieznany kompletnie, ale można się śmiać, że Krzysztof Rutkowski uprawia blackface, bo faktycznie on wygląda jak postać, tak, z grafiki palmy. To była chyba margaryna do pieczenia, coś w tym stylu. No i wszyscy tak przeszli obok tego, że Krzysztof Rutkowski ma nowy fryz. Krzysztof Rutkowski to człowiek, najstarszy człowiek w Polsce, który nie jest w stanie zaakceptować swoich polskich słabych genów. Ja wiem, że to jest ciężko, bo ja również chodzę cały czas w czapce, bo jestem łysy, ale ja nie byłem u fryzjera od miesiąca i wyglądam jak wariat. Będę musiał pójść tutaj do portugalskiego fryzjera po weekendzie i się obciąć. Ale on nie mógł sobie poradzić z tym swoim łysieniem, więc pierw stworzył fryzurę kwadratową, typu chrust. I w sumie nie wiem, dlaczego on nie zdecydował się nigdy na przeszczep włosów. To jest zagadka. To jest zagadka, którą trzeba rozwiązać. Trzeba zadać pytanie dla Krzysztofa Rutkowskiego, który robi sobie różne zabiegi, bo robi botoks.
Robi sobie jakieś, no oszczykuje się, chodzi na solarium, ale nie zdecydował się ciągle na przeszczep włosów. I wiem, że pewnie powstrzymywało go to, że włosy typu kwadrat, ten jego dywan, to była jego cząstka, cząstka jego ja, tak? Ja lirycznego, więc nie mógł się pozbyć, ale za chwilę wam pokażę, zresztą pewnie już wiecie, jak teraz wygląda Krzysztof Rutkowski. No, pozbył się swojej kwadratowej fryzury. Dobrze, proszę państwa, będę posiłkował się tu telefonem. Przyjrzyjmy się, zróbmy taką małą, taki slajd, PowerPoint, prezentację ze zdjęciami ewolucji fryzury Rutkowskiego, ale odpuścimy już sobie te czasy, kiedy on wyglądał, no ten jego pik, nawet z czasów zbrodni na Ewie Tylman. On wtedy wyglądał na faceta z jajami. On wyglądał na takiego polskiego Bruce'a Willisa, takiego człowieka, który mógłby zagrać w polskiej wersji Szklanej Pułapki. Tak, okular. Ten kwadratowe włosy nie były jeszcze tak absurdalne. A jak? Tak? Skórzana kurtka, pewnie papieros w kielni, sikor jakiś dobry na łapie. I on potrafił wzbudzić respekt. Oczywiście potem zamienił się w komedię, w parodię samego siebie, bo pojawiły się jakieś czapki Icon, jakieś kajdany, zegarki, wiecie o co chodzi, solarium, tak? W sumie trochę taki Donald Trump. No i pierwszy taki jego absurd, no to już był ten jego kwadrat, który był tak wielki, tak absurdalny, że wyglądał przede wszystkim jak rażony prądem. Wyglądał, jakby jego włosy były bardzo elektrostatyczne. Te jego włosy w sumie wyglądały jak chrust, które aż człowiek by chciał zrobić eksperyment i zobaczyć, czy jakby wziął traskę i tak by nie pociągnął, to czy by to się nie zapaliło, tak? I zawsze chciałem poznać fryzjera, który robi te włosy. I kiedyś miałem takie marzenie, ale nie miałem takich włosów jak on. Bo kiedyś na imprezę halloweenową chciałem się przebrać właśnie za Krzysztofa Rutkowskiego, żeby ktoś mi zrobił takie włosy, ale no nie miałem tylu włosów co on. No zobacz, ty też, tak? Pod prokuraturą krajową. No taki trochę Wolverine, trochę taki, jak to powiedział Bartosz, wściekły wąż z Discorda, content provider dla tego kanału, powiedział w sumie, że Rutkowski wygląda jak Krzysztof Stanowski i coś w tym jest. W sumie Krzysztof Rutkowski wygląda tak, jak ja bym chciał sparodiować Krzysztofa Stanowskiego, przybierając się w ten sposób. I zobacz, no tutaj ten kwadrat, to gniazdo jest, w sumie to wygląda jak bocianie gniazdo. Tu mogłyby mieszkać przynajmniej wróble w tej gęstej szczecinie, tak? <laughs> Niesamowite, że on... To jest to. Faceci nie mają kompleksów. Przecież kobieta z takimi włosami, no nie wiem, co by musiała zrobić, ile zakładów przegrać i mieć z tego jakieś korzyści. Pewnie i tak by tego nie zrobiła, żeby chodzić w takich włosach. A Krzysztof Rutkowski zrobił z tego jeszcze biznes, jakby on mógł Jakby on mógł opatentować te włosy, dać znak towarowy, że tylko on może mieć takie włosy, tak jak Kadyrow w Czeczenii stworzył fryzurę dla mężczyzn i każdy musi mieć taką brodę jak Kadyrow, to w sumie w takiej Czeczenii Rutkowskiego każdy mężczyzna musiałby mieć takie włosy jak on. I potem Krzysztof Rutkowski robił coś, co zaczęło przyćmiewać majestatyczność jego chrustu, jego kwadratowej głowy. Ja wiem, że Wykop nawet robił obliczenia, liczył kąty, nawet zrobili taką <laughs> wycinankę, że jak sobie wydrukowałeś, to składałeś w kwadrat i wychodził Krzysztof Rutkowski, tak? I nawet do Krzysztofa Rutkowskiego wtedy, a jak była afera z Ewą Tylman, sprawa Ewy Tylman, to jego fani zaczęli pisać, czy panie Krzysztofie, czy pan zdaje sobie sprawę, co użytkownicy wykop.pl o panu piszą i szczególnie o pana włosach i jak pana nazywają. No i potem doszło do czegoś absolutnie spektakularnego, ponieważ Krzysztof Rutkowski postanowił zakryć swój kwadrat. No, pan Krzysztof Rutkowski pojawił się w takim ładnym, formalnym, oficjalnym stroju, tak, płaszcz, marynarka, czarny krawat, biała koszula i nakrycie głowy. Coś jak kaszkiet skórzany, ale w kształcie siodełka. To jest coś fenomenalnego w Krzysztofie Rutkowskim, że on zawsze potrafi modowo, stylistycznie zaszokować. Tak jak szokował nas swoją fryzurą, swoim kwadratem, tym, że ten kwadrat trzeba ułożyć. On musi być taki, jakby był autentycznie podłączony do prądu, tak? Bo on mówił, że ten żywopłot potrafi opaść. No i tutaj Krzysztof Rutkowski nie postawił na zwyczajny, nie wiem, kapelusz, kaszkiet, tak? Czy jakąś czapkę. On wybrał czapkę, która wygląda jak siodełko od roweru. No proszę Państwa, no to wygląda jak siodełko od roweru lub jakby Krzysztof Rutkowski posiadał czapkę z dzioba gigantycznej kaczki, która miała czarny dziób. No bo ludzie, no to wygląda jak dziób kaczki, tak? Jeżeli ten dziób, jeżeli ta czapka, to nakrycie głowy byłoby, nie wiem, czerwone, żółte, to wiele osób, aktywistów, którzy działają na rzecz praw zwierząt, mogliby podejrzewać, że Krzysztof Rutkowski ma dostęp do jakiejś farmy gigantycznych kaczek lub gęsi, może nawet jakichś prehistorycznych, z których robione są nakrycia głowy. Ale tu można mieć na przykład podejrzenie, że po prostu jest to na przykład jakby miał być taki bardziej modowy, że jest to siodełko czapka z francuskiego roweru, który był na przykład w Dijon produkowany albo w Montpellier, tak? Jest to czapko-siodełko, czyli jeżeli jest słonecznie, nie pada deszcz, nie potrzebujesz nakrycia głowy, to możesz to, co masz na głowie, zamontować do swojego bicykla, do swojego monocykla, do swojego roweru. Wielofunkcyjne siodełko czapka, tak? Które pewnie kosztuje niebagatela 10 tysięcy złotych bo jest to sprowadzane z Francji. Następnie mieliśmy, proszę Państwa, obecną fryzurę. Krzysztof Rutkowski stwierdził, że on nie będzie jechał na przeszczep włosów i nie wiem dlaczego, bo przecież mógłby sobie zrobić przeszczep w Polsce, ponoć jest bardzo majętny, lub załatwić sobie barter w Turcji. Ale Krzysztof Rutkowski ewidentnie postanowił zrobić taką zmodyfikowaną wersję swojego kwadratu, czyli on robi takie włosy, taki zaczes do tyłu. Czajcie to? Te włosy są przyklejone. On z tyłu ma warkocz jak jakiś Steven Seagal. Plus wydaje mi się, że Krzysztof Rutkowski ma problem z chodzeniem, bo na tym zdjęciu jest na takich ugiętych nogach, że na jakimś chyba vlogu widziałem u Mai Rutkowskiej, że Rutkowski chodzi jak Joe Biden, chodzi jak świętej pamięci major Suchodolski Kajor, czyli jakby miał w kolanach nie zginają się dla jego lub ma po prostu drewniane nogi i widać, że Krzysztof Rutkowski bardzo dziwnie się porusza. Jakby był właśnie takim drewnianym Pinokio. I tu jest ten jego styl, jakiegoś rockmana, jakiegoś rapera, ale ja uważam, oprócz tego, że Krzysztof Rutkowski wygląda tutaj, jakby chciał sparodiować wygląd Krzysztofa Stanowskiego, to uważam również, że jeżeli mniejszość romska w Polsce, która nie wiem jakiego jest wyznania, ale jakby miałoby wyznanie mniejszość romska, że nadejdzie prorok, który będzie miał niezliczoną ilość podrobionej biżuterii na sobie. Kajdany, łańcuchy, złote zęby, wiecie, złoty dywan, na którym przyleci. Że będzie miał możliwość, że na jego konto bankowe, na konto bankowe tego proroka będą spływały wszystkie zasiłki z całego świata, z każdego kraju, który ma pomoc socjalną dla bezrobotnych, dla ludzi chorych, tak? Renty alkoholowe, to on jako prorok mniejszości romskiej, na jego konto co miesiąc będą spływały wszystkie benefity z całego świata, tak? Że będzie każdym telefonem mógł wyłudzić pieniądze. Że on nie musi grać na akordeonie, bo gdy on wejdzie do transportu miejskiego, mając po prostu kubek, ludzie sami będą wrzucali pieniądze do tego kubka. I Krzysztof Rutkowski wygląda jak taki prorok. Jeżeli ja bym wyznawał taką religię, gdybym był Romem, tak? I bym dostrzegł w telewizji, bym powiedział coś po romsku, nie znam ich języka, że oj, to on, to nasz prorok, mamo, tato, zobaczcie, wujek, to nasz prorok. Romskie niebo w końcu nadejdzie. Wszyscy ludzie na ziemi będą bezrobotni i będą dostawali zasiłki. Będzie jedno wielkie bagno i gruz. Będziemy tańczyć, śpiewać i pić wino.
I przeganiać psy kijami i kamieniami. Ale wszystkie psy będą wolne, tak? Tak to widzę. Krzysztof Rutkowski mógłby zagrać u Mela Gibsona w Cygańskiej Pasji jako najwyższego, tak? Można by <laughs> powiedzieć, że to jest swojego rodzaju prawdziwy Toby King, tak? Toby King jako romski prorok, który przyjeżdża repliczką. I tutaj liczę na wasze komentarze. Jaką repliczką jeździłby romski prorok? Jakiego samochodu repliką? Z jakich podzespołów i elementów ta repliczka by się składała? Czy ta replika byłaby napędzana gruzem, czy jakimś innym, nie wiem, może palona psami, tak? Ale to jest właśnie Krzysztof Rutkowski i jego nowa fryzura. I cały czas zastanawia mnie jedno. I wiem, że nie powinno mnie to interesować, ale Krzysztof Rutkowski jest osobą publiczną. Jak on robi te pieniądze cały czas? Że ma te wszystkie fury? W sensie, on te fury, które pokazuje, okazuje się, że on je wynajmuje też. Jako samochody VIP. No ale ja nie mogę w to uwierzyć, że Krzysztof Rutkowski zarabia w branży detektywistycznej, no bo ej, gdyby tobie zaginął kuzyn, wiek 10 lat. Może nie, bo kuzyn to nie, bo tam policja bardziej się stara. No dobra, wujek. Wracał z Niemiec z wypłatą, klasyczna sprawa Krzysztofa Rutkowskiego. Wujek wracał z Niemiec z wypłatą i nie wrócił. I jeżeli ty wchodzisz do tego biura i widzisz, że siedzi tutaj człowiek, który wygląda autentycznie jak romski prorok, z doklejanymi włosami, w ogóle on je może myć, on może się kąpać? Jak on w nich śpi? Czy on musi założyć kondom, żeby te włosy chronić? Czy musi wejść do specjalnej kapsuły, czy jakiś czopek założyć na głowę? To też są bardzo ważne pytania. Gdzie zrobił te włosy? Bo ja też bym sobie takie zrobił. Nie wiem, czy w Portugalii takie by mi zrobili. Nie wiem, nawet jakby mi miał to wytłumaczyć. W Polsce byłoby łatwiej, bo dużo ludzi zna Krzysztofa Rutkowskiego. Sądzę, że nawet wśród fryzjerów jest dość popularny, no bo ma specyficzną fryzurę. Ale wyobrażacie sobie, że wchodzicie, tak? Wchodzicie do biura Krzysztofa Rutkowskiego i widzicie tą postać. Niczym parodia Krzysztofa Stanowskiego i stwierdzacie, tak, zapłacę mu 16 koła za konsultację i co? I potem taki człowiek nagle jest zdziwiony, że po zapłacie pieniędzy dla Krzysztofa Rutkowskiego telefon milknie? Krzysztof nie ma czasu odebrać, oddzwonić, powiedzieć, jak wygląda postęp w sprawie? To mnie interesuje. Bo jeszcze jakby robił content na YouTubie jak Antiax, to mógł powiedzieć, a, może robi hajs z YouTube'a, ale on na YouTubie jest za rzadko. No nie wiem, no. To była moja taka rozkminka na temat Krzysztofa Rutkowskiego i jego nowej fryzury. I w ogóle ile on ma lat? Bo jestem ciekaw, jaka będzie jego ostateczna fryzura, czyli na przykład fryzura w roku, w którym on już umrze. Oczywiście życzę mu, żeby żył jak najdłużej, Ale ile lat ma Krzysztof Rutkowski? Krzysztof Rutkowski ma lat, proszę Państwa, 65 lat. Czyli ma swoje lata, czyli już może chodzić jak Joe Biden. Ale to świadczy o nim źle, że w wieku 65 lat chodzi jak Joe Biden, bo Joe Biden ma 90, tak? Czy ile? Prawie 90 lat. Dobra, koniec. Dziękuję wszystkim za obserwację, subskrypcję, komentarze. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Cześć.